Patrzę, co nieuczciwa konkurencja ze strony ukraińskiej robi z polskim rolnictwem albo z polskimi firmami transportowymi, to mówię, że nigdy się na to nie zgodzę. Nigdy się nie zgodzę na to, drodzy Państwo, żeby bez warunków i bezwarunkowo Ukraina przystąpiła do Unii Europejskiej ze szkodą dla polskiego rolnictwa, polskiej gospodarki. My czekaliśmy wiele lat na to, żeby być częścią Unii Europejskiej. Tak, my chcemy być partnerami, chcemy, żeby wygrali wojnę, ale my mamy swoje polskie sprawy. Dlatego nie możemy zgodzić się na to, żeby być junior partnerem Ukrainy, bo nie ma narodów, które są wybrane do swojej pamięci i też do załatwiania swoich spraw. A jak widzę, co mówił, widziałem, co mówił minister spraw zagranicznych Ukrainy Kuleba, już nie jest ministrem, albo jak prezydent Zełenski przyjeżdża do Polski i wydaje mu się, że będzie wybierał prezydenta Polski, to uznaje, że zachowuje się nieprzyzwoicie. Bo to państwo, to my, to Polacy będą wybierać prezydenta Rzeczpospolitej.